Dzisiaj chciałam opowiedzieć o grze, w którą pewnie większość nie zagra. Z uwagi na specyficzny styl graficzny, typowy dla japońskich er pe gów, a także turowość rozgrywki. Jeżeli dacie się przekonać i sięgniecie po tę grę, zapominając na chwilę o swoich przyzwyczajeniach, jest duże prawdopodobieństwo, że poznacie jedną z najwartościowszych pozycji w historii gamingu. Tytuł niesie ze sobą wspaniałe przesłanie, ważne dla każdego człowieka i nie chodzi tutaj o szeroko rozumianą tolerancję, na którą tematykę kładą nacisk recenzenci. To coś znacznie bardziej osobistego, co może mieć wpływ na życie każdej osoby i pomóc każdemu z nas w indywidualnym rozwoju osobistym. Ja jestem absolutnie pozytywnie zbudowana optymistycznym i uniwersalnym przesłaniem Metaphor ReFantazio. Nigdy w grach komputerowych nie spotkałam tak spójnej opowieści, bogatej w nawiązania do sztuki, kultury, historii, psychologii, która traktowałaby o złożonych problemach egzystencjalnych, a zarazem czyniła to z taką gracją, przystępnie i prosto. Uważam, że gra ta powinna naprawdę być lekturą szkolną, jeżeli to tak mogę nazwać. Niesłychanie inspirujący i wartościowy tytuł dla młodszych i starszych odbiorców. No dobrze, laurka pochwalna wystawiona, a więc teraz wypadałoby przystąpić do obrony tego, co wyżej stwierdzono. Gdy zaczynałam grać w ten tytuł, miałam już za sobą jakieś kilka, kilkanaście godzin, nabrałam mylnego przekonania, że myślą przewodnią jest krytyka uprzedzeń, walka z dyskryminacją, a także próba wyłonienia jednego najoptymalniejszego systemu społecznego i politycznego, który by gwarantował sprawiedliwą, pokojową koegzystencję ludzi o różnych poglądach i odmiennym podłożu kulturowym. No ale nic z tych rzeczy. Gra nie jest traktatem politycznym ani dziełem moralizatorskim. W grze faktycznie występują krytyka różnych ustrojów, krytyka uprzedzeń, ale w takiej formie surowej dla zbudowania dekoracji wydarzeń, jeżeli to tak mogę określić. Przemierzając miasta i wsie Euchronii, dosyć szybko się zorientujemy, że te motywy są jedynie tłem przygód. Od pierwszych godzin mamy do czynienia z aspektem nietolerancji. Wydaje się, że ten świat nie żyje niczym innym, bo na każdym kroku ktoś daje nam do zrozumienia, że ma nas za gorszego od siebie. Pomimo to temat jest ten ewidentnie traktowany powierzchownie, gdyż twórcy nie usiłują udzielić bezpośredniej odpowiedzi na to, jak rozwiązać bolączki świata, chociaż początek przygody mógł sugerować coś zupełnie innego. Jedyna konkluzja w tym zakresie sprowadza się do stwierdzenia, że uprzedzenia istnieją, są złe i tyle. I to jest zabieg zamierzony. Zamiast odpowiadać na pytanie, jak uzdrowić świat, gra udziela nam lekcji o kluczowej roli pracy nad sobą samym oraz o potędze niezłomnej wiary w marzenia. Przy czym te dwie rzeczy mogą jak najbardziej służyć temu pierwszemu, czyli naprawianiu świata, albo przynajmniej czynieniu go bardziej przyjaznym miejscem. Słowem wprowadzenia, protagonistą jest młodzieniec o nieprzypadkowym imieniu Will. Jego zadaniem jest uratowanie księcia, przyjaciela z lat dziecięcych, który na ten czas leży gdzieś ukryty, dotknięty śmiertelną klątwą.
Od samego początku nieocenionym wsparciem jest urocza wróżka Galika, a także tajemnicza książeczka, która z jednej strony opisuje wymyślony, idealny świat, bezpieczny, sprawiedliwy i tolerancyjny, a z drugiej stanowi furtkę do akademii, takiego neutralnego miejsca zawieszanego gdzieś w czasoprzestrzeni, zamieszkałego przez zagadkową postać Mora, który przez większość czasu jest sprzymierzeńcem głównego bohatera. Wspomniana książeczka jest nawiązaniem do szesnastowiecznego utworu Utopia autorstwa Thomasa Morusa. Książeczka, którą Will ma zawsze przy sobie, jest jednym z najważniejszych rekwizytów gry. Dzięki niej wiemy na przykład, że świat tam opisany przypomina ten nasz prawdziwy, czyli realny świat gracza, ale dla mieszkańców Euchronii jawi się być utopią i fantazją, głównie z uwagi na takie aspekty jak powszechna tolerancja czy demokracja, gdzie przysłowiowi władcy są wybierani przez lud, który zawsze może zmienić zdanie i wymienić rządzących na innych, gdy tamci utracą wiarygodność. Dla naszych fantastycznych postaci jest to scenariusz absurdalny i utopijny, dlatego sama książeczka oraz zawarte tam historie traktowane są z przymrużeniem oka, niczym zbiór baśni i legend. W trakcie podróży po Euchronii, w fantazyjnym królestwie zamieszkanym przez różne plemiona i zaczarowane istoty, napotykamy na postaci, które aktywnie będą wspierać naszą podróż, ale i takie, które stają nam na drodze i chcą pokrzyżować plany. Do najbardziej fascynujących postaci można zapewne zaliczyć głównego adwersarza Louisa, któremu o dziwo w odróżnieniu od większości mainstreamowych niemilców przyświecają szlachetne cele i co ciekawe, jest on w posiadaniu takiej samej książeczki, co nasz bohater Will. Louis nie chce zniszczyć świata, ale go naprawić, także marzy o świecie bezpiecznym i sprawiedliwym, a to, co go natomiast różni od protagonisty, to metody wiodące do tego celu. Kiedy nasz bohater dociera do miejsca przeznaczenia swojej wędrówki, następuje niesłychany zwrot akcji. Na światło dzienne wychodzi prawda o jego tożsamości. A ten, jak się okazuje, nie jest zwykłym mieszkańcem świata, za którego był uważany. Chłopiec tak naprawdę jest ucieleśnieniem woli i marzeń księcia, którego miał zadanie uratować. Stąd też domyślne imię protagonisty Will, co po angielsku oznacza wolę. Protagonista był zatem od początku zmaterializowaną masą substancji, która określana jest terminem magla, ukształtowaną dla realizacji marzeń i fantazji księcia, w tej chwili spoczywającego w śpiączce. Ale jak to się stało, że chłopiec stał się wolą zmaterializowaną do postaci myślącej i świadomej istoty? No i tutaj potrzebujemy wyjaśnić dwa pojęcia zasadnicze dla świata Euchronii. Tymi pojęciami są magia i magla. Według wyjaśnień dostarczonych w opowieści, cząsteczki magli krystalizują się z uczucia lęku. Gdy strach jest zbyt silny, podświadome uczucie niebezpieczeństwa i pragnienie wyeliminowania źródła tych uczuć są przekazywane do magli, wyzwalając nieświadomy wybuch magii. Magia jest techniką, która posługuje się cząsteczkami do manipulowania prawami fizyki i wywoływania zjawisk, które nie pojawiłyby się w normalny sposób. Magla jest związana z umysłem osoby i dlatego magia teoretycznie dzięki odpowiedniemu treningowi może być użyta do kontroli natury samą siłą woli.
Jak tłumaczą poszczególne opisy w grze, magia została odkryta przed wydarzeniami głównego wątku, przed tak zwaną wojną zniszczenia i stała się przełomem ówczesnej cywilizacji, dając początek Złotemu Wiekowi. Jednakże magia jest także ucieleśnieniem słabości, zła i głęboko zakorzenionego strachu umysłu, przez co ostatecznie przyczyniła się do upadku ludzkości w najgorszej wojnie w historii. Wracając do naszego wątku, jak określiła to jedna z towarzyszek wyprawy, fantazja księcia to fantazja, która przekroczyła barierę fantazji. Stała się więcej niż snem, samostanowiącą siłą działającą z własnej woli. Innymi słowy, fantazja, marzenie księcia były tak potężne, że zmaterializowały się do postaci świadomego chłopca, a wszystko dzięki budulcowi, którym jest magla, substancji powstającej ze strachu w sercach istot rozumnych. Przesłanie scenarzystów brzmi zatem: wszystko jest możliwe, jeżeli wystarczająco w to wierzysz i tego pragniesz. Fantazja może stać się rzeczywistością, jeżeli wola jest dostatecznie silna. Nie jest to oczywiście tak łatwe, jak brzmi, a kluczem jest inne pojęcie odgrywające zasadniczą rolę w całej fabule. Tym pojęciem jest lęk, po angielsku anxiety. Lęk, który ma potencjał twórczy, jak i niszczycielski. Jak nadmieniłam wcześniej, według definicji z gry, magla niezbędna do wytworzenia magii powstaje, krótko mówiąc, z poczucia lęku, po angielsku anxiety. Lęk zaś może być zarówno źródłem wzrostu, rozwoju, jak i klęski. I wszystko zależy tu od nas, czy lęk przyswoimy, stawiając mu czoła, czy też mu się poddamy. W teorii Carla Junga lęk jest naturalną częścią ludzkiego doświadczenia, a jego zrozumienie i radzenie sobie z nim są podstawą zdrowia psychicznego. Jung kładł nacisk na proces tak zwanej indywiduacji, która zakłada integrację świadomych i nieświadomych aspektów osobowości, w tym cienia, zbioru negatywnych cech, które są przez ludzi odrzucane i wypierane. Lęk może wynikać z nierozwiązanych konfliktów w psychice, braku akceptacji cienia lub utraty kontaktu z nieświadomością zbiorową. Wracając do gry, według słów jednej z postaci, starszej pustelniczki Gride, magla jest substancją powstającą w sercach, generowaną, gdy ktoś odczuwa lęk lub strach. W pewnych okolicznościach może zostać przekształcona w siłę. To nazywamy magią. W ten sposób wraz ze strachem w sercu otrzymujemy moc do pokonania go. Magia jest naturalnym procesem, a lęk jej nieocenionym, niezastąpionym paliwem. Przykładem klęski wynikającej z braku umiejętności zaadoptowania strachu jako budulca wzrostu mogą być chociażby występujące w grze potwory zwane ludźmi i po angielsku to jest humans. Homo pento, homo avades czy homo from, każdy z nich to istota, która kiedyś przeszła taką zmianę. Przeistoczenie istot w ludzi, czyli w te potwory, następuje na drodze transformacji zwanej melancholizacją, kiedy uczucie lęku jest zbyt silne, podświadome uczucie wrogości i pragnienie wyeliminowania źródła tych uczuć są przekazywane do magli, wyzwalając podświadomy wybuch magii.
Melancholizacja ma miejsce, gdy stworzenia i obiekty otoczenia przechodzą nieregularną transformację z uwagi na uwolnienie magii. Pod koniec gry taką transformację na naszych oczach przechodzi główny antagonista Louis, który będąc niemal niezwyciężonym przeciwnikiem odnosi jednak serię drobnych porażek w starciach z naszą drużyną. Aby podczas ostatniej bitwy dać się opanować przez lęk, przejść przez gwałtowną melancholizację i przepoczwarzyć się w potężnego potwora człowieka, stając do walki pod nazwą arcydemona Louisa Caradriusa. Procesem odwrotnym do melancholizacji, czyli przeistaczania się istoty świadomej w potwora człowieka na skutek nieopanowanego strachu, jest wyzwalanie tak zwanych archetypów, co następuje w wyniku wewnętrznego wzrostu bohaterów. Archetypy są stopniowo odblokowywane przez wszystkich towarzyszy podróży, aż do finałowego starcia z końcowym bossem. A czym są te archetypy? W Metaphor ReFantazio pełnią one funkcję analogiczną do klas, takich jak wojownik czy kleryk, znanych z gier R P G. W Metaphor ReFantazio archetypy o takich nazwach także istnieją, ale mamy również na przykład artylerzystę, generała czy oszusta. Są także archetypy elitarne, jak na przykład archetyp księcia. Archetypy można odblokować poprzez zacieśnianie więzi z kompanami. Odbywa się to poprzez spędzanie czasu razem, rozmowy i udział w wykonywaniu ich własnych misji. Każdy odblokowany archetyp jest świadectwem emocjonalnego i duchowego wzrostu danej postaci. Przy czym nie chodzi tylko o zwyczajne zdobywanie punktów doświadczenia, a raczej o przepracowanie trudnych osobistych dramatów, tragedii i słabości. Dlatego w grze Metaphor ReFantazio, jeżeli chcemy odblokować przydatne umiejętności i archetypy, nie wystarczy jedynie tłuc przeciwników. Niezbędne jest dbanie o relacje z towarzyszami, poświęcanie uwagi ich indywidualnym sprawom. Reguła ta ma zastosowanie do wszystkich naszych przyjaciół, gdyż każdy z nich nosi w sobie jakiś ciężar, ból, strach lub historie, które wymagają przepracowania. Dla przykładu Heismay, ten przypominający nietoperza, zmaga się z utratą syna, a mała Maria przeżywa śmierć taty, próbując zrozumieć, dlaczego musiał na zawsze odejść. Dzięki rozmowom cicha i stroniąca od gwaru Maria powoli otwiera się, zdradza, że obawia się stracić także nowo poznanych przyjaciół w osobie protagonisty i jego trupy. Pełne ciepła dyskusje z dziewczynką odblokowują kolejne archetypy, takie jak medyk czy kleryk. Maria przepracowuje swoją traumę, aby ostatecznie na końcu otworzyć się na nowe przyjaźnie z rówieśnikami, od których wcześniej trzymała się z daleka. Jest to piękna transformacja dziecka, pokazująca, jak ważne jest wzajemne wsparcie i że ciężkie doświadczenia mogą się stać fundamentem nowego rozdziału w życiu. Swoje historie mają także pozostałe postaci, a jedną z najbardziej spektakularnych przemian przechodzi Basilio, który w dramatycznych okolicznościach traci brata. Z natury wycofany, niepewny siebie, teraz dodatkowo osłabiony w obliczu śmierci najbliższej osoby, w wyniku impulsu nabiera siły i odwagi, postanawia zawalczyć o swoją przyszłość, pokonuje swoje słabości, rezerwę, stając się lepszą, potężniejszą wersją siebie.
Tak odblokowujemy archetyp berserkera. Jak oświadcza tajemniczy głos, od tej pory twój strach i niepewność są twoim światłem. Basilio nigdy nie zdobyłby się na ten krok i nie próbował zmienić swojej postawy, gdyby nie popchnęły go do tego tragiczne okoliczności. Jest to niesłychanie budująca i optymistyczna wizja twórców, którzy całą fabułę gry zbudowali wokół koncepcji, że ludzkie ułomności, traumy i deficyty mogą być trampoliną do rozwoju osobistego i pomagać w kształtowaniu własnego charakteru oraz przyszłości. Kluczowe słowo strach, po angielsku anxiety, jest jednym z najczęściej powtarzanych wyrazów w Metaphor ReFantazio. Japończycy są jednocześnie bardzo metodyczni i konsekwentni, czyniąc ze strachu, czy tam lęku, czyli tego anxiety, jeden ze statusów, w którym w czasie walki może być dotknięty gracz oraz towarzysze. W czasie potyczki oznacza to, że na czas występowania statusu strachu gracz nie może używać specjalnych umiejętności, a przeciwnik otrzymuje bonusowy ruch. Tym zabiegiem twórcy dają do zrozumienia, że strach ma moc paraliżującą i hamującą, utrudnia podejmowanie działań lub je całkowicie uniemożliwia. Analogicznie wygląda sytuacja w świecie rzeczywistym, gdy nieprzezwyciężony lęk powoduje, że jesteśmy mniej skłonni do podejmowania śmiałych kroków, dobrowolnie sabotując swój własny progres. Koncepcja archetypów zaimplementowana w Metaphor ReFantazio jest tak naprawdę próbą adaptacji teorii wcześniej wspomnianego Carla Junga, szwajcarskiego psychiatry i psychoanalityka, który w pierwszej połowie dwudziestego wieku zdefiniował takie pojęcia jak właśnie wspomniane tu archetypy czy maski. Wynikiem badań Carla Junga było opracowanie takich pojęć jak nieświadomość zbiorowa, cień, do którego odwołanie także znajdujemy w grze. Jung mianem archetypu określał ogólny wzorzec postaci postępowania lub schemat funkcjonujące w ludzkiej nieświadomości. Archetypy nakreślają rolę, sposób myślenia, odczuwania i postępowania jednostek. Według Junga są one uniwersalne dla wszystkich ludzi i stanowią dziedzictwo społecznych doświadczeń wcześniejszych pokoleń. Archetypy mogą się odnosić tak do ludzkich postaw, jak i zjawisk, na przykład motywów w kulturze. Tak więc mamy na przykład archetypy matki, kochanki czy opiekuna, ale także archetyp podróży i powrotu czy odrodzenia. Archetypy nie są zbiorem zamkniętym, tak naprawdę może być ich nieograniczona ilość. Wśród przykładowych archetypów wyszczególnionych przez Carla Junga znajdujemy takie, których odpowiedników możemy się doszukać w grze. Przykładowo jungowski archetyp mędrca to w grze poszukiwacz, seeker. Władca u Junga to książę w grze, a wojownik to bohater. Analogii jest więcej, ale z naszej perspektywy zasługującymi na szczególną uwagę są jungowskie archetypy persony i cienia. Według teorii Carla Junga persona, nazwana też maską, jest to zauważalna na pierwszy rzut oka ta część nas samych, którą chcemy prezentować światu. Persona to taka nakładka, którą każdy z nas codziennie narzuca na potrzeby funkcjonowania w świecie. Personą można nazwać zestawienie zachowań, cech i postaw, które przyjmuje człowiek w kontakcie z otoczeniem, aby najlepiej się do niego dopasować i móc pełnić określone role.
W grze ambasadorką tej koncepcji jest piosenkarka Juna, która dołączając do naszej drużyny wprowadza do rozgrywki archetyp zamaskowanej tancerki. Dzięki tej klasie postać może modyfikować w elastyczny sposób umiejętności na polu bitwy przy pomocy wymiennych masek, które pozwalają korzystać ze zdolności przypisanych i typowych dla innych klas czy tam archetypów. Same maski możemy również tworzyć lub zbierać w świecie gry. Najbardziej fascynującym i spinającym całość pojęciem jest wspomniany wyżej cień. Według Carla Junga cień, po angielsku shadow, jest to ta część naszej psychiki, którą tłamsimy, ignorujemy lub odrzucamy w mniej lub bardziej świadomy sposób. Dzieje się tak, gdyż wynikające z tego emocje i impulsy nie są powszechnie społecznie akceptowane, dlatego umieszczamy je w cieniu. Cień jest przeciwieństwem persony, to taka ciemniejsza strona człowieka, bowiem zawiera to wszystko, co najchętniej chcielibyśmy ukryć przed światem. Nie oznacza to, że cień jest jedynie zbiorem negatywnych i złych popędów myśli, skłonności i pragnień. Według Junga w cieniu znajduje się źródło ludzkiej siły, potencjał do pozytywnego rozwoju i zdrowego wzrostu. Odniesienie do tego twierdzenia znajdujemy w wielu momentach rozgrywki, a najlepiej skwitować je można cytatem zaczerpniętym wprost z jednej ze scen. Zaakceptuj swoją słabość, krocz naprzód obok niej, a będziesz rósł w siłę, będziesz prawdziwy w jej obecności. Aby wyzwolić te nieuświadomione pokłady zdolności, ludzie muszą nauczyć się pracować z cieniem, czyli po pierwsze uświadomić sobie jego istnienie, skonfrontować się i eksplorować ukryte aspekty swojej osobowości, a także zaakceptować je jako część siebie. Cień, z którym pracujemy i integrujemy go jako część naszej osoby, to potencjał dla indywidualnego rozwoju, natomiast cień ukryty, nieoswojony może przeistoczyć się w mroczną i destrukcyjną siłę, prowadząc na przykład do chorób psychicznych, zaburzeń, problemów w relacjach. Cień pozostawiony sam sobie może kiedyś eksplodować, aby dać o sobie znać w nieoczekiwany i nieodpowiedni sposób. Przytaczając bezpośrednio słowa tajemniczego głosu z gry, lęk sam w sobie nie jest czymś, co należy bezmyślnie odrzucić. Zaczyna się od prostej rzeczy, uznania jego istnienia. Zaakceptuj swoją słabość, krocz naprzód obok niej, a będziesz rósł w siłę i będziesz prawdziwy w tej obecności. Pewnie zastanawiacie się, czemu tyle tego gadania o psychologii. Postaci spotykane w grze, te, które obserwują naszą wędrówkę z boku, jak również aktywni członkowie drużyny, to właśnie idealne przykłady person, masek, które są w trakcie pracy ze swoimi cieniami. Fakt, że dzieje się to przy uczestnictwie protagonisty, pozwala obserwować ten proces i zagłębić się w dylematy istot, aby na końcu zrozumieć sens przesłania twórców Metaphor ReFantazio. Rozgoryczone światem i doświadczeniami postaci jak Brigitta czy Alonso, poprzez pracę i analizę swojego wnętrza przy udziale naszej skromnej osoby, odnajdują drogę ku lepszym wersjom samych siebie. Kolejne etapy tych ścieżek są naznaczone przez wcześniej opisane odblokowywanie nowych archetypów, które następnie służą w walce ze złem.
Przykładem postaci, która nie pracowała z cieniem, jest natomiast Louis, naczelny antagonista. Osobiście niegdyś dotknięty krzywdą poprzysiągł zmienić świat, według swojego przekonania, na lepsze, jednak wybierając niewłaściwe narzędzia. Zacietrzewiony w swoim postanowieniu, uparcie dążył do nieuchronnej tragedii, nigdy nie podjął walki z własnym cieniem, co ostatecznie doprowadziło go do upadku. A wszystko to mimo jego intencji, które paradoksalnie były dobre. To może tłumaczyć po części, dlaczego ludzie w obliczu podobnych tragedii i wyzwań wykazują skrajnie odmienne zachowania. Umiejętność wniknięcia w głąb siebie, zbadania własnych pragnień i uświadomienia sobie swoich słabości jest ogromnym wyzwaniem. Walka z samym sobą, z własnymi niedoskonałościami, bólem, takim, do którego nie chce się wracać, jest pewnie jedną z trudniejszych rzeczy w życiu każdego człowieka. Taką walkę podejmuje też główny bohater Will. Metaforycznym obrazem tej walki może być starcie ze smokiem podczas jednej z bardziej złożonych misji, Esencja Siły. Musimy zmierzyć się z adwersarzem, który symbolicznie przybiera kształt samego protagonisty. Elegy of the Soul, po naszemu Elegia Duszy, to boss, który jest naszym odbiciem i posługuje się umiejętnościami wszystkich archetypów, stając się tym samym wymagającym przeciwnikiem. Walkę tę możemy interpretować jako zmagania z najciemniejszymi elementami swojej duszy i osobowości. Przegrane starcie oznacza regres, natomiast przezwyciężenie swoich słabości jest drogą ku osobistemu wzrostowi. Metaphor ReFantazio to prawdziwie epicka przygoda. Opowiada o wielkich czynach z perspektywy zwykłych, maluczkich istot, ale o niezachwianej wierze i ogromnych marzeniach, zdolnych przekraczać granice rzeczywistości. Przedstawienie prawdziwego świata gracza jako fikcji w oczach bohaterów gry ma nam uzmysłowić, że żadna fantazja nie jest niemożliwa do zrealizowania, jeżeli tylko wystarczająco mocno wierzymy. Być może to, co dla nas jest prawdą, dla kogoś innego jest fikcją i odwrotnie. Każda nasza porażka w bitwie jest podsumowana stwierdzeniem, że fantazja umarła. Fantasy is dead. Co naprawdę oznacza tyle, że marzenia nie umierają, o ile nie poddamy się zwątpieniu i będziemy uparcie dążyć do wyznaczonego celu, bez względu na ilość potknięć. Wiara w marzenia przenosi góry. Brak wiary, nieoswojony strach osłabia, paraliżuje i uniemożliwia osiąganie celów. Pięknie to ukazuje kluczowa scena pod koniec gry, kiedy nasz mentor Mor ujawnia swoją prawdziwą tożsamość i próbuje nas nakłonić wszelkimi sposobami do porzucenia marzenia o walce o lepszy świat, który w jego oczach jest tylko niebezpieczną fantazją. Mor tłumaczy, że zamiast tego protagonista powinien porzucić świat fantazji dla realności, która jest bezpieczną, spokojną i stabilną alternatywą, co w istocie jest ładnie brzmiącym określeniem stagnacji. Jest to prawdziwy plot twist w grze, gdyż po raz kolejny twórcy bawią się z naszym postrzeganiem tego, co jest prawdą, a co fantazją. Po raz kolejny przewrotnie próbują nam namieszać w głowie, przedstawiając wcześniej uznany za fantastyczny świat jako ten prawdziwy.
Jest to o tyle podchwytliwe, że gracz jest świadom, iż świat uchodzący za utopijny w realiach tej konkretnej gry fantasy jest dla niego tym prawdziwym. Jeżeli kierowany przez gracza protagonista ulegnie namowom Mora i zaakceptuje nową rzeczywistość, dotychczasowe marzenia o sprawiedliwym świecie umrą śmiercią naturalną. Jeżeli jednak odrzucimy wizję Mora i wykażemy się niezłomną wiarą w marzenia, o które walczyliśmy przez kilkadziesiąt ostatnich godzin, będziemy mogli stanąć do walki z samym Morem, który nie bez przyczyny jest dosyć łatwym przeciwnikiem do pokonania. Jest w tym oczywisty, ukryty sens, gdyż scenarzyści chcą nam w ten sposób przekazać bardzo ważną wiadomość. Brak wiary, defetyzm osłabiają i odbierają siłę do walki. Pokonany Mor dostrzega naszą rację i akceptuje fakt, że siła wiary protagonisty przekracza barierę fantazji. W grze niebagatelną rolę odgrywają pojęcia jak archetypy, w rozgrywce przejmujące rolę klas postaci jako etapów rozwoju personalnego osiąganego na drodze przepracowania swojego cienia, czyli mrocznej części osobowości, jaką posiada każdy z nas. Jest to niesłychanie pozytywne przesłanie twórców, że niedostatki, deficyty, lęk mogą stać się elementami wzrostu każdego człowieka. Cień nie może jednak spać samotnie. Aby mógł służyć nam, wymaga integracji z personą, czyli zewnętrzną maską, którą nosimy codziennie na potrzeby funkcjonowania w społeczeństwie. Walka z samym sobą wymaga odwagi i wiary. Nagroda jest jednak tego warta, bo nic wartościowego nie przychodzi łatwo. Jak słyszymy podczas jednej ze scen, tajemniczy głos przemawia do nas. Lęk sam w sobie nie jest czymś, co należy bezmyślnie odrzucić. Zaczyna się od prostej rzeczy, uznania jego istnienia. To by było na tyle. W planach mam jeszcze jeden materiał o tej grze, w którym chcę poruszyć akcent polski, a także aspekt designu potworów, tak zwanych ludzi, po angielsku humans, które są inspirowane dziełami Hieronima Boscha. Serdecznie zachęcam do zagrania, bo oprócz wyżej wymienionych walorów jest to po prostu kawał świetnego er pe gie. Mamy tu rozgrywkę turową, możliwość tworzenia kombinacji umiejętności, synergii pomiędzy skillami z innymi członkami drużyny. W sposób elastyczny można dobierać archetypy i przełączać zdolności towarzyszy, co po prostu daje graczom masę frajdy i duże pole do popisu przy robieniu własnych buildów, a to ma przełożenie na wyniki na polu bitwy. I są też normalne elementy, jak w każdym er pe gie. Progresja postaci, crafting, przedmioty jednorazowego spożycia, znajdźki, różnorodne wyposażenie, które można uszlachetniać. Oprócz tego jest też konieczność zarządzania zasobami oraz czasem. Tak więc fani gatunku na pewno się nie będą nudzili. Wspaniała jest oprawa audio, której wysoka jakość wydaje się być standardem w grach japońskich. No i sam motyw graficzny, chociaż na początku może budzić rezerwę u graczy przyzwyczajonych do zachodniego sznytu, to jest naprawdę silną częścią produkcji. Interfejs jest przyjazny, imersyjny. Grafika nawiązuje co prawda do takiego typowego japońskiego stylu, ale w moim odczuciu jest dopracowana i spójna z resztą dzieła. Kolorystyka jest fenomenalna oraz taki efekt, może to nie nazwę zbyt dobrze tego, ale przypomina mi to efekt kliszy z epoki kina niemego. No i teraz troszeczkę przesadzę, ale robię to celowo. Gdyby gry miały powstawać w epoce Art Deco, to myślę, żeby wyglądały trochę tak jak Metaphor ReFantazio. Polecam gorąco kawał solidnej japońskiej roboty.